Mówisz o sobie, że jesteś kobietą nie do zdarcia. To znaczy, że kiedyś usłyszałaś, że no właśnie, nie rób tego, bo to cię zedrze. To jest nie dla ciebie.
Nie, to akurat to jest, to powiedział mój świętej pamięci wujek, który zobaczył, że 3 miesiące po operacji wsiadłam na motocykl jako pasażerka, mając jedną nogę dopiero co po operacji, jeszcze nie zrośniętą, kość udową, druga pękająca. Przejechaliśmy 150 kilometrów jako pasażerka na ścigaczu. I szczerze mówiąc, gdybyśmy mieli wypadek, to ja bym z tego wypadku nie wyszła. Bo ja zrobiłam coś, bo chciałam. I ja jeszcze pamiętam, powiedziałam, mówię, Panie Boże, jeżeli ja mam jechać i Ty temu błogosławisz, to będzie piękna pogoda. Najpiękniejszy, najcieplejszy dzień września. Więc no to właśnie tak wygląda moje życie. Ja tego inaczej nie umiem powiedzieć. Ja po prostu robię to, co uważam, że jest słuszne, że tak powinnam, ale zawsze zadaję Bogu pytanie. Jeśli mam tego nie zrobić, to daj mi znać. I nieraz tak wychodzi. Nie rób tego. Nie kombinuj, nie przeginaj. No ale są takie rzeczy, tak jak ekstremalne. Wsiadłam na motocykl. Fajnie było, no.